Partnerem kanału jest jaskiniatrola.pl Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj będzie, jak już widzicie w tytule, o próżniowcach, czy inaczej o zrodzonych w próżni. I nie mamy tu nie na myśli tych, co się wypróżniają. hehe, taki żarcik suchy. Czekajcie, muszę popić po tym żarcie. No to lećmy na początek z cytatem. Nie urodziłeś się na jednym ze światów imperatora, a na wielkim okręcie, w głębi kosmosu, a być może nawet i w samej osnowie. Dlaczego ten fakt wyróżnia cię spośród innych, tego nie wiem, ale sposób w jaki wyglądasz, poruszasz się i myślisz, jest jakiś inny. Wychowałeś się w towarzystwie psioników, a to, czego inni ludzie boją się lub brzydzą, dla ciebie jest chlebem powszednim, powiedział anonimowy próżniowiec. Zrodzeni w próżni, czy też jak nazywa się ich potocznie próżniowcami, nie są jedynie gwiezdnymi podróżnikami, a wynikiem spędzenia w mroku między gwiazdami wielu ludzkich pokoleń. Choć wśród trylionów ludzkich mieszkańców galaktyki stanowią oni zdecydowaną mniejszość, są osobliwą, różnorodną masą dziwaków i typów z podciemnej gwiazdy, którzy mogli przyjść na świat albo na okręcie, który spędził setki standardowych lat w przestrzeni kosmicznej, albo na jednej z milionów stacji orbit. Królestwa Imperatora. Zwykli mieszkańcy planet często widzą w próżniowcach pewne spaczenie energią osnowy, a przynajmniej wiążą ich z wieloma niewyjaśnionymi zagrożeniami, czyhającymi w zewnętrznym mroku galaktyki. Większość uznaje, że próżniowcy przynoszą pecha i zwiastują nieszczęście. Są nad wyraz tajemniczy i niegodni zaufania. Wielka imperialna flota jest kluczem do utrzymania imperium w całości. Bez niej ludzkie światy byłyby całkowicie odizolowane i niezgodne, niezdolne do obrony, nie istniałby międzygwiezdny handel, a broń nie miałaby szans na dotarcie do armii imperatora. Świat po świecie, planety składające się na imperium ludzkości, zaczęłyby upadać. Podróż przez imperium jest najeżona niebezpieczeństwami, a jednak w przeważającej części bezdennie nudna. Większość podróży kosmicznych podejmuje się przy pomocy potężnych starożytnych silników osnowy, które przepychają okręty przez wymiar Immaterium. materium. Dzięki temu okręty mogą skracać dystans tysięcy lat świetlnych w relatywnie krótkim czasie. Niestety niektóre części osnowy działają niczym nieokiełznane cyklony, które spychają okręty z kursu prosto ku ich zgubie. Mimo to turbulencje, burze osnowy, niewytłumaczalne przypadki skoków w czasie, wyrzucenie okrętu o tysiące lat świetlnych od miejsca destynacji, czy też uwięzienie całej jednostki w stazie do końca wszechświata, wszystko to nie jest nawet odrobinę podobne do najgorszych z rzeczy, jakie mogą przytrafić się ludziom przemierzającym ten wymiar. W osnowie pojęcia czasu i przestrzeni są silnie zaburzone. Zastępują je nieustanne przepływy psionicznej energii, składającej się na cały ten wymiar. Na pokładzie okrętu w osnowie jeden solarny miesiąc może równać się dowolnej ilości czasu w rzeczywistości, od sześciu solarnych miesięcy aż do kilku standardowych lat. Z tego też powodu wiele razy zdarzało się, że okręty odpowiadające na wezwania alarmowe oraz okręty zaopatrzeniowe docierały do celu spóźnione o kilka miesięcy lub nawet lat. Ci, którzy wiodą życie na okrętach kosmicznych, z czasem do pewnego stopnia uodparniają się na procesy zachodzące w tej alternatywnej rzeczywistości, podobnie jak przyzwyczajają się do okazjonalnej, zerowej grawitacji oraz braku poczucia solidnego gruntu pod stopami. Niektóre okręty nigdy nie cumują do stacji i doków, a ludzie na ich pokładach wychowują całe pokolenia w zimnych głębinach kosmosu, gdzie na grawitacja, promieniowanie, mutacje genetyczne i anomalizacja, Osnowy powoli odbijają na nich piętno. Efekt, jaki tak naprawdę mają te piętna na poszczególnych zrodzonych próżni, jest zarówno niejasny, jak i bardzo zróżnicowany, ale gołym okiem widać, że jest w nich coś dziwnego. W wielu przypadkach rysy ich twarzy są rozciągnięte, a ich skóra blada. Wielu z nich ma liczne, drobne deformacje, albo mówi w wyjątkowo dziwny i niespotykany na imperialnych światach sposób. Wielu chodzi w absolutnie wyjątkowy sposób, a ich wygląd odróżnia ich od innych. Niektórzy, choć wyglądają zupełnie normalnie, roztaczają wokół siebie dziwną aurę, którą wielu ludzi opisuje jako niepokojoną. Niektórzy próżniowcy, Rodzą się na ogromnych stacjach i na pokładach wwierconych w ściany asteroid instalacji górniczych, na stacjach zaopatrzeniowych flot czy też na platformach badawczych kultu Mechanicus, jednak większość wywodzi się z pokładów aktywnych okrętów kupieckich, wojennych, górniczych, zbieraczy złomu, wolnych handlarzy czy nawet okrętów więziennych, gdzie mogli przyjść na świat albo w rodzinie strażników, albo w rodzinie więźniów. Największe imperialne okręty przypominają przemierzające próżnie miasta, z których wiele liczy sobie całe milenia. Na tak ogromnych okrętach zlobotomizowani serwitorzy i tech-adepci skupiają się na własnych obowiązkach, podczas gdy robotnicy fizyczni, pasażerowie i członkowie gildii kupieckich koegzystują w przeludnionych kryptach, samotnych korytarzach i dusznych kajutach oraz kwaterach. Po prawicy każdego kapitana zasiada jego nawigator jeden z najdziwniejszych istniejących rodzajów psjonika, który potrafi prowadzić okręt przez immaterium dzięki astronomikanowi. Najgorsze ze wszystkich są czarne okręty Inkwizycji. Jednostki te stanowią część sporej floty przemierzającej imperium wzdłuż i wszerz, odwiedzając każdy imperialny świat przynajmniej raz na około 100 lat. Ich misją jest przeprowadzanie poboru psjoników z każdej planety imperium, zapędzanych i oddawanych Inkwizycji całymi setkami przez lokalne władze, by wypełnili swoje tajemnicze przeznaczenie na odległej terze. Życie na pokładzie tych okrętów jest szczególnie trudne. Psjoników trzyma się tam stłoczonych w dużych celach, niczym bydło idące na rzeź. Ci z którzy urodzili się na pokładach okrętów imperialnej marynarki lub wolnych handlarzy, znają zagrożenia kryjące się w kosmosie z pierwszej ręki oraz wiedzą, jak liczni są wrogowie imperatora. Wiedza ta często wymusza na mieszkańcach dolnych pokładów tworzenie odizolowanych, małych społeczności i bractw ze strachu przed tym, co może kryć się po drugiej stronie kadłuba. Nie oznacza to jednak, że każdy członek załogi międzygwiezdnego okrętu, nie licząc być może samego kapitana, jest skazany na powolną śmierć w niedostatku i niedoli, możliwą do przerwania jedynie przez szybką śmierć w boju lub śmiertelny wypadek. Wielu załogantów, szczególnie tych, którzy stają się ekspertami od pracy przy kluczowych systemach okrętu, w pełni adaptuje się do życia międzygwiazdami, a nawet zaczyna akumulować majątek. Ci szczególni próżniowcy uczą się kochać ciągnące się kilometrami korytarze, tunele i komnaty swoich okrętów od silników plazmowych po ostre dzioby. Wielu kapitanów oferuje wyszkolonym członkom swojej załogi wyjątkowe udogodnienia, takie jak większe kajuty, lepsze posiłki, przepustki przy okazji dokowania w przyjaznych portach, a nawet dyspensę na założenie rodziny. W rodzinach tych często dochodzi do przekazywania obowiązków oraz wiedzy na temat tego, jak je wykonywać dzieciom przez rodziców. Dla przykładu na okręcie wolnego handlarza Tkacz Gwiazd wszyscy operatorzy bram doków ładowniczych od ponad 300 lat należą do klanu Orel. Na pokładach działowych typowych imperialnych okrętów każde makrodziało może być obsługiwane przez inną rodzinę, która z kolei może być powiązana szeroką i złożoną siecią wielopokoleniowych waśni, sojuszy i nieprzyjemnych małych wojenek z innymi klanami działowymi. Z tego powodu często kluczem do sprawnego funkcjonowania okrętu jest dobry bosman lub inny przywódca załogi, który potrafi nawigować w labiryncie politycznych zależności między tysiącami załogantów. Nie każda sytuacja w życiu próżniowca przypomina gorszą wersję sytuacji, przed jakimi życie stawia mieszkańców planet. Najważniejszą różnicą na korzyść zrodzonych w próżni jest oczywiście to, że załogi okrętu siłą rzeczy uczą same siebie. Niezastąpiona wiedza na temat przetrwania i obsługi kluczowych systemów okrętu, który jest dosłownie całym ich światem, jest przekazywana kolejnym pokoleniom próżniowców z pełną starannością i zachowaniem wszystkich szczegółów po to, by ich Rodziny mogły zachować swoje przywileje i dumę wśród reszty załogi. Wiążą się z tym oczywiście pewne ryzyka. Celem ochrony swoich cennych pozycji rodziny próżniowców często upewniają się, że ich wiedza z zakresu operowania systemami okrętu lub wypełniania ich obowiązków pozostaje wiedzą tajemną, dostępną wyłącznie członkom ich klanu. Nie jest to problemem tak długo, jak długo pozostają na okręcie i przy swoich stanowiskach, jednak wraz ze zmianą status quo cały okręt może znaleźć się w wyjątkowo nieciekawej sytuacji. W trakcie jednej z bitew z niebezpiecznymi juwatami okręt Cerberus stracił niemal całą jedną rodzinę załogantów na skutek dekompresji pokładów rufowych. Rodzina ta była odpowiedzialna za regulowanie rurociągów systemu chłodzącego drugorzędnych silników osnowy od pokoleń. Gdyby przed bitwą okrętowy Seneszal nie wezwał na służbę w charakterze posłańca, dwunastoletniego syna patriarchy rodu, ani jeden człowiek wśród całej wielotysięcznej załogi Serberusa nie miałby pojęcia, gdzie szukać awaryjnych zaworów odpowietrzających, a cały okręt najpewniej eksplodowałby na skutek katastrofalnego błędu silników. Czy widziałeś kiedyś krew przy zerowej grawitacji, przyjacielu? Ona żyje, jest niczym wąż, szlachetny i piękny. Wije się i skręca jak kochanka wokół ostrza. Jest jedyną rzeczą dość ciepłą, by poradzić sobie z tym chłodem. A mi jest teraz tak bardzo, bardzo zimno, przyjacielu, powiedział Ezra Morbius, zdobywca próżni. Podobnie jak ma to miejsce w przypadku planet, galaktykę przemierza sporo dużych i małych okrętów o mrocznej reputacji. Choć wszystkie okręty mają własną, nie zawsze przyjemną historię, a wiele ma do tego mroczne sekrety i opuszczone głębiny, których pełzających mieszkańców lepiej pozostawić w wiecznym roku, niektóre okręty cieszą się wręcz wyjątkową infamią. Okręty te, z których większość jest starożytna i posiada własną legendę, przemierzają mroczną toń próżni między gwiazdami, skrywającymi, Wiele jeszcze mroczniejszych tajemnic w swoich trzewiach. Wiele opowieści gwiezdnych żeglarzy mówi o okrętach przeklętych i zwiastujących nieszczęście oraz o takich, których załogi nie wzbraniają się przed krwawymi obrzędami, kanibalizmem, czczeniem martwych bogów i wieloma gorszymi rzeczami. Zrodzeni w próżni nazywają takie statki mrocznymi twierdzami. Próżniowcy wywodzący się z takich miejsc są skazani wyłącznie na swoje towarzystwo. Inni próżniowcy ich unikają, twierdząc, że samo przebywanie w ich pobliżu może sprowadzić na nich pecha, a przez ich ekscentryczne zachowania sam los nie chce mieć z nimi nic wspólnego. Choć człowiek urodzony i wychowany na powierzchni planety nie jest w stanie odróżnić jednego próżniowca od drugiego, ci, którzy spędzają sporą część swojego życia zamknięci między płytami kadłuba wielkiego okrętu, nie kryją lęku przed mrocznymi twierdzami. Zwykli próżniowcy nie ufają również tym, którzy nazywają te miejsca domem, a ilekroć znajdują się blisko nich, zaciskają dłonie na swoich ochronnych talizmanach. Dla ludzi dość mądrych by to dostrzec, mieszkańcy mrocznych twierdz są niczym zupełnie inny, inny szczep człowieka, są wychudzeni i wygłodniali o zimnej czerni tańczącej w oczach. Sektor Calixis przemierza kilka z najbardziej znanych mrocznych twierdz, licząc od gargantuicznej utopionej we krwi hojnej bestii, po otoczonego czarną historią ślepego świętego, którego standardowy siedmioletni kurs prowadzi na granicę pod sektora Odchłani Hazerot, od złowrogiej barki stanowiącej zawieszone w próżni mauzoleum Blady Kurhan, po otoczony złą sławą krążownik Kielich Ognia, który jak od czasu odnalezienia i przywrócenia do służby przez imperialną Mary narkę mówią jego załoganci straszy ich tysiącami dusz swoich byłych załogantów którzy zaginęli w niewyjaśnionych okolicznościach nie wszyscy mm, nie wszyscy próżniowcy mają tyle szczęścia, by przyjść na świat na pokładzie okrętu przemierzającego galaktykę pod symbolem dwugłowego imperialnego orła. W przypadku okrętów należących do zdradzieckich legionów Astartes, przemierzających swoje długie podróże już od pierwszej epoki imperium ludzkości sytuacja ich ludzkich załogantów jest bardzo zróżnicowana i zależna od wielu czynników. Co dość oczywiste, sporo zależy od tego, któremu z mrocznych bogów przyrzeczeni są heretycy kosmiczni Marines, sprawujący władzę na okręcie. Niektóre okręty zdrajców w ogóle nie wymagają obsługi śmiertelnej załogi, jako że ich duchy maszyny zostały opętane przez potężne demony z osnowy, które potrafią sterować wieloma systemami jednostki jednocześnie. Niektóre okręty w służbie gwardii śmierci przypominają dziś istoty w pełni organiczne i do pewnego stopnia faktyczne. Praktycznie nimi są. Jednak w przypadku okrętów innych zdradzieckich Astartes, w szczególności członków Czarnego Legionu i Władców Nocy, los ich niewolników może niekiedy przypominać życie, jakie wiodą próżniowcy na okrętach imperialnych. Zarówno Zjednoczony Czarny Legion, jak i podzielone bandy Władców Nocy polegają na codziennej pracy swoich niewolników przy najprostszych czynnościach. Przy czym spadkobiercy Horusa lub Perkala są w znacznie lepszej sytuacji niż synowie Konrada Kurze. Czarny Legion, głównie dzięki zjednoczeniu przez Abadona profanatora na krótko po Heresie Horusa oraz roli, jaką odgrywa on w długiej wojnie, może liczyć na ogromne wsparcie ze strony mrocznego mechanikum, a więc i pomoc ze strony wielu tysięcy serwitorów. Dodatkowo, dzięki zorganizowanym wielotysięcznym inwazjom na wiele światów imperium, coś cele przeznaczone na ich okrętach dla niewolników niemal nigdy nie są puste. Władcy nocy są w zdecydowanie gorszej sytuacji. Od czasu śmierci ich genetycznego ojca, ich legion praktycznie przestał istnieć. Podzielił się na liczne małe bractwa, a ich okręty na przestrzeni wieków zaczęły się wyraźnie degradować i stopniowo pustoszeć. Choć oczywiście w wyjątkowo ciemnych trzewiach ich okrętów. Zawsze żyją jacyś porwani z imperialnych planet i stacji niewolnicy, władcy nocy. Cierpią na chroniczny brak rąk do pracy przy najprostszych zadaniach. Ci szczególni heretycy są jednak winni samym sobie. Wielu z nich nie potrafi opanować rządzy mordu nawet przy ostatnim niewolniku o całkowicie wyjątkowych umiejętnościach technicznych. Cała reszta ich niewolników, stłoczona na dolnych, pogrążonych w wiecznej nocy pokładach, wiedzie całkiem normalne życie, a przynajmniej na tyle, na ile jest to możliwe. Wielu mieszkańców tych miejsc wstępuje do gangów, które poza toczeniem wojen między sobą starają się po prostu przeżyć. Wielu ludzi poluje tam na szczury, by następnie sprzedawać je na lokalnych targowiskach. Największym zagrożeniem dla mieszkańców tych okrętów są jednak oczywiście nie tyle tajemnicze bestie z najgłębszych pokładów okrętu, a ich właśnie panowie. Władcy nocy, którzy okazjonalnie w trakcie przedłużających się podróży przez osnowę, schodzą do ich dzielnic, by w całkowitej ciemności organizować swoje igrzyska śmierci. W obliczu morderczych tradycji i zachowań władców nocy na niektórych ich okrętach od pokoleń nie doszło do narodzin ludzkiego dziecka. W jednym przypadku, kiedy na dolnych pokładach sabatu krwi na świat przyszła zdrowa dziewczynka, stała się ona znana na całym okręcie, nawet wśród zimnych i obojętnych na los śmiertelników heretyckich Astartes. Był to pierwszy taki przypadek od setek lat, w związku z czym dziewczynka z miejsca stała się symbolem nadziei dla żyjącej w mroku, chłodzie i głodzie. Za Załogi niewolników. Niestety przeznaczenie nie było dla niej łaskawe. Dziecko zginęło już w pierwszej godzinie abordażu Sabatu Krwi przez krwawe anioły, które wycięły w pień setki śmiertelnych załogantów na pokładzie. Należy również pamiętać o bardziej ezoterycznych przyczynach braku urodzeń na okrętach heretyckich Astartes. Zgodnie z wiedzą dostępną każdemu, kto spędził na takich jednostkach dość wiele czasu, są one w jakiś tajemniczy sposób przeklęte, zdolne do odebrania zwykłym śmiertelnikom sił witalnych, a wraz z nimi płodności samą aurą na swoich pokładach. I koniec artykułu. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się. Cześć!